Hej, witam was. Moja irytacja tą grą doszła zenitu. <sighs> Przeszedłem całą tą misję. Przy ostatnim strzale się musiało zawiesić. Więc szybkie wytłumaczenie, co się działo. Cofnąłem się o 5 tur do tyłu. Chyba 4 albo 5, nie wiem, jak tego autosave'ów jest. Szedłem tędy, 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 tędy. Dochodząc do tego drzewka smarketką, wypatrzyłem tutaj 4 Elite Mutonów, ale oni mnie nie zobaczyli, więc poczekałem sobie, bez podchodzenia. Wbiegli do środka, do statku. Wyszedłem tutaj do góry, założyłem zasadzkę. Wychodząc stąd jednego z nich zabiłem, trzech pobiegło tutaj. Później te Elite Mutony do mnie biegły, więc załatwiałem. Wcześniej wyjechał Cyberdysk, Cyberdyska załatwiłem i później te Elite Mutony do mnie przybiegły, załatwiłem je. I tak to było rozegrane przed chwileczką.
Zaraz tam będę.
Było to po prostu majstersztyk. Nigdy chyba nie zagrałem tak dobrze żadnej misji. No ale jak widać na załączonym obrazku, nic mi to nie dało, bo X-COM wie lepiej.
Idę.
X-COM po prostu potrafi wszystko zepsuć.
Możemy grzać.
A jestem tak podirytowany, że nie wiem, jak to teraz będę w ogóle grał.
Prujemy. Wyznaczam strefę ogniową.
Roger. I've got my eyes on. Broń przeładowana.
Wyznaczam strefę ogniową. Wypatruję wroga.
To jest broń w pogotowiu.
O, idą. Jeszcze inaczej, bo oni przedtem wybiegali w tą stronę. Teraz biegają do środka. Czyżby próbowali mnie z tej strony tutaj spróbować flankować? O kurde.
Już się za to biorę.
W takim razie cofnij się tutaj. Tutaj sobie patrzymy setting weapon. Dowiakus. Kurde, tylko że jak tam jest jakiś Overwatch. Dobra, zaryzykujmy.
Już tam idę. Zero litości!
Aha, jest ten Cyberdysk. Okej. Ale jest gdzieś daleko. O, widzisz jednego z tych dronów. No to spróbuj do niego strzelić. Niestety.
Cholera, pudło!
Ty też tylko widzisz jednego. Jak to nie możesz strzelić? Aha, bo ja włączyłem tobą celność. Ja pierniczę. No, spróbuj. Się, łowco. Kurde, tylko dwójka. Mało.
Ja widzę tylko tego jednego, tak? No to spróbujmy strzelić. Zabić go raczej nie zabiję. No właśnie. Spróbujmy ich średnąć. Szkoda, że ten Cyberdysk nie będzie średnięty.
Chyba coś zgubiłeś.
Ale przynajmniej jeden mniej.
Roger. I've got my eyes on.
Smerfetka go nie widzi, tutaj go nie widzi.
Wypatruję wroga.
Ty go widzisz. Tylko kurde, nie wiem, gdzie są te Elite Mutony, one mają granaty. Więc mój medyk może zginąć.
I po krzyku. Tak jest.
O właśnie. Będziesz to granat? A Cyberdysk też może rzucić granat. Okej, wychodzi. Smerfetka za piątkę. Kurde, tylko jak nam tutaj granata do góry pośle, to będzie masakra. Ja? Za trójkę tylko. O kurde. Nie, nie rzucaj granata, proszę cię, nie rzucaj granata. Rzucę granat. To chyba stracę O nie, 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 na szczęście. Na szczęście mój medyk żyje. Średni go. Pięknie, za dziewiątkę. Super. W takim razie... Ty go nie widzisz? Jakim cudem go możesz nie widzieć? A jakimś cudem możesz go nie widzieć, no dobra. Załatw go Sokoloko.
Czerwona kartka.
Okej, zostaną nam te Elite Newtony. Ty się wycofaj tutaj i się ulecz.
Tak jest.
Oberwałeś i tą porządnie. To jest pech po prostu, to jest pech. Przedtem nie miałem żadnego rannego. No, ale to już tak jest. Wiecie co, jak chcecie dobrze, to zawsze...
Broń przeładowana. Wypatruję wroga.
Zawsze jak wam coś wyjdzie, to później się musi spieprzyć.
Eyes peeled, Commander.
Nie ma osłony żadnej. Biegnij tutaj, ciekawe, czy stąd będziesz coś widział.
Tak jest.
O, nic nie widzisz.
Tak jest, broń w pogotowiu.
Overwatch.
Przeczesuję teren.
Overwatch.
Możemy grzać!
Przeładuj.
To jest broń w pogotowiu.
Overwatch. Dobra, zostały nam Elite Newtony. O kurde, z tej strony. Z tej strony się jakiś Elite Newtonek pojawił. Czy go widzisz? Widzisz go, ale 61 tylko procent. Ja go nie widzę.
Właśnie żaden z moich strzelców go nie widzi. Jedyne co kto go widzi, to go widzi Sokola oko. A spróbuj. No dobra. Za czwórkę. Tylko on nie jest sam, to jest najgorsze w tym wszystkim. Bo on może mieć tutaj zaraz wsparcie. Czy stąd będziesz go widziała?
Tak jest, dowódco.
O kurde, tu jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden na dole. O kurde. Tu jest jeszcze jeden.
Cel namierzony.
Proszę rakietę tutaj. Spryciarze mnie tutaj, kurde, zaszli troszeczkę. Próbują mnie tutaj sflankować z tej strony. O kurde. Ja dalej nie widzę. Dobra, rzućmy tam granata na dół. Dobrze, że wypatrzyłem tego drugiego, bo by mnie ładnie tutaj, kurde, zaskoczyli.
Żryj!
Okej. Smerfetka tutaj.
On the move. Moving to Overwatch.
Overwatch. Dobra, Overwatch.
Tak jest.
Ten medyk niech na razie tam będzie.
Już tam idę. Wypatruję wroga.
To tutaj Overwatch.
Tak jest.
Overwatch.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Ja Overwatch. I co? Tu jest jakiś. Wycofał się.
Cofają się!
Widzi go Smerfetka. Bardzo mnie to cieszy. Czy go widzi Sokoloko? Sokoloko go nie widzi. Ale Smerfetka mogłaby spróbować dwa razy do niego strzelić. Nawet za pierwszym razem go rozwaliła.
I'm about to start keeping score. Roger that. Scanning.
Ile ja ich rozwaliłem?
Prujemy!
Dwóch tutaj, jeden tutaj, to jeszcze został jeden.
Broń w pogotowiu.
Jeszcze został jeden.
To jest broń w pogotowiu.
Wypatruję wroga! Wypatruję wroga!
No, chodźcie, brudasy.
Wypatruję wroga.
Wyjdzie? Dobra, ustawił się w to samo miejsce. I się wycofał. Okej.
Let's rock!
Smerfetka, przeładuj.
Roger, I've got my eyes on.
Się rozglądaj.
Już się za to biorę.
Tutaj przeładuj.
Mogę siać.
Oni są teraz po tej stronie.
Tak jest, wykonuję.
Ja tutaj się rozglądam.
Wyznaczam strefę ogniową.
Już idę.
Sokole oko tutaj. Sobie włączę Steadying Weapon. Wdowiakus, wracaj tutaj do góry w takim razie. Aha, nie dobiegniesz.
Zaraz tam będę.
To na razie tutaj.
Tak jest.
Rozglądaj się.
Rozkaz wypatruje wrogów.
Rozglądaj się.
Osłaniam resztę oddziału.
Przeczesuję teren.
Czy ten Newtonik tutaj wyjdzie do nas?
Coś tam jest.
Mógłbym ja do niego wyjść, ale tam jest jeszcze Outsider. Okej. Podwójny Overwatch czy pojedynczy? O, ja zareagowałem. Uohohoho, 12. No, gnojku.
Możemy grzać.
Przeładujmy Overwatch i reszta na Overwatch.
Wypatruję wroga.
Daję broń w pogotowiu.
Rozkaz wypatruje wrogów.
A ty może w Dowiakusie, no wróćcie do góry.
Okej.
I ty przeładuj.
Gotów do akcji.
I co? Wyjdzie ten Elite Muton do nas? Nie chce iść. Gdzie jest Wdowiakus? Wdowiakus jest tu. Przebiegnij się tu, sprawdź, czy nie ma tam Overwatcha.
Wyruszam.
W ogóle go nie widać. No to wszyscy
Wyznaczam
Wypatruję
Wypatruję wroga.
strefę ogniową.
prześlizgnie.
Czekamy, czekamy, czekamy.
Słyszycie to?
No. Dobra, ja wiem, że tam jest Outsider. Jest. Jest Elite Muton. Rozwalić go, łowco? Nie.
I po krzyku.
Okej, to został nam tylko Outsider. Miejmy nadzieję, że znowu się nie zawiesi, jak dojdę do tego Outsidera.
Idę.
Podzielmy się na dwie grupki. Podzielmy się na dwie grupki.
Rozkaz.
Już biegnę.
Let's do this.
On jest w środku, więc
Przyjąłem. Ruszam.
luzik.
No to biegniemy.
Stąd go nie powinnaś raczej wypatrzyć.
Zaraz będę na miejscu.
To samo łowca. Wrócimy Overwatcha.
Wyznaczam strefę ogniową.
Dobra.
Wypatruję wroga.
O, chodźcie, brudasy.
No to teraz bierzemy go. Żywcem. Szkoda, że nie widzieliście tej pułapki, ale mi się, powiem wam, spodobała ta pułapka, którą założyłem w tym wcześniejszym nagraniu.
Jestem w drodze. Chyba widzę wroga.
A jednak na tą stronę pobiegłeś, koleżko.
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
A to niedobrze, że się w tą stronę. Czy łowca go będzie widział? Teoretycznie stąd powinieneś go widzieć.
Ta jest.
Widzisz go? Ale nie możesz do niego strzelić, dobra. Teraz tak, smerfetka poszła ze mną z tej strony.
Moving.
Choroba, nie widzisz go.
Overwatch. Aye, aye.
Tak jest.
Dobra, to ja skoczę tutaj.
Przeczesuję teren.
Overwatch.
Śmigam.
Ty skocz sobie tutaj. A, tutaj został jeszcze mój medyk.
Okej.
Okej.
Wypatruję wroga!
Overwatch. Teraz pytanie, jak ja bym go chciał zajść.
W drodze.
Skocz się tutaj, żeby go z tyłu jakby coś zaskoczyć.
Z ochotą.
No ty go widzisz, ale nie możesz mu nic zrobić, więc może pójść do osłonę, żebyś przypadkiem nie oberwał.
Już tam idę.
Pamiętam o tym, że outsiderzy mają niesamowicie wysokie współczynniki celowania.
Już tam idę.
Ty go widzisz nadal? O kurde, ty go widzisz nadal. No możemy mieć za chwileczkę po dieslu. Ale no dobra.
Broń w pogotowiu!
Mam tu oddział nieprzyjaciela.
Wychodzi tu. O kurde, diesel.
Nie! Ja chcę do domu!
Uff, żyje. Szkoda tylko tej wcześniejszej mojej misji. Dobra, teraz ile ja mam żołnierzy? W sumie tylko 3 żołnierzy.
Tak jest, dowódco.
Ale raz proszę. Za siódemkę. No i ty jak zeskoczysz, powinieneś go zabić.
Tak jest.
Aha, trzeba było to jednak odwrotnie zrobić. O kurde.
Spoko.
Widzisz, jak dasz radę? Oh no.
Pudło!
To teraz narobiłem. Zrobiłem karierę po prostu.
Okej.
O, widzisz go. Ale Overwatch.
Eyes peeled, Commander.
Czy Sokola Oko ma szansę go zobaczyć? Jedynie jeżeli będzie go miała szansę zobaczyć, to z tego miejsca.
Zaraz tam będę.
Widzi go. No. Miss.
Co za gówno.
56%. 56% było za mało.
Rozkaz.
Ja tutaj Overwatch. O, widzę go. No to może ja go... Jest. Uff.
Excellent work. All
To co za misja. Na początku zagrałem ją perfekcyjnie, później zagrałem ją jak lebioda. Mając dwóch żołnierzy krytycznie rannych. Ale grunt, że się poszło. Nie wiem, jeżeli ktoś zna przyczynę, dlaczego mi się wyrzuca i zawiesza mi się X-COM, to proszę pomóżcie mi, bo już mnie to tak strasznie irytuje, że już nie mogę po prostu. Dodatkowe obrażenia, czy może suppression? <laughs> To nie, to na pewno nie. Dodatkowo jedno dodatkowych obrażeń czy suppression? A, weź, kurde, ale suppression też jest dobre. Żeby wyłączyć któregoś z walki. Dobra, weźmy suppression. 47. Kurde, druga misja i drugi raz taki tak ma bardzo ranny żołnierz.
Contact detected.
Kurde, i kolejny. I kolejny podchodzi do lądowania. Czyli prawdopodobnie będą uprowadzenia. Czy my mamy bazę w Indiach? W Indiach nie, w Chinach chyba jest baza. No i on podchodzi do lądowania. O, jakie dostałem jeszcze tutaj zadanie, patrzcie. 14 sektorów za jednego scientist nie chcemy. Zapiszmy na wszelki wypadek. Jeżeli by to był atak na bazę, to lepiej by być gotowym.
No ale on prawdopodobnie wyląduje, więc luzik. No właśnie, prowadzenie.
Commander, we're tracking several reported abductions via the hologlobe. I've got the coordinates locked in.
Kogo ja bym chciał na tą misję? Myślę, że Żółtek, Moncjusz i Myszka mogą na nią iść. Ale Demona może nie, wolałbym sobie Pumę wziąć na tą misję. Baksika, nie. Dobra, niech zdobywa doświadczenie, bo później będziemy go przerabiali. Może Ever Libere. Dajmy może Osesowi, żeby się też wyrobił. Tylko tak, jak idzie Oses, to nie będzie miał snajperki laserowej. Musiałby Moncjusz nie iść. A ile Tabul w ogóle jeszcze ma odpoczywać? Tabul 7 godzin, dobra, na następną misję będzie mógł iść. Weźmy pączka. Może jak bierzemy Osesa, to nie będziemy brali Moncjusza. Albo... To nie wiem, nie wiem. A weźmy, Oses będzie miał zwykłą broń. Oses najwyżej będzie miał taką zwykłą... W ogóle widzicie, to... Ktoś pozabierał nam laserowe bronie. Oses będzie miał tak. Baksik będzie miał tak. Puma pójdzie sobie tak. Tylko ze skopem czy... Tu jest, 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 tu jest. To ty masz pączek chyba nie. Czy ja chcę tą, żebyś miał? Czy lepiej autolaser? A, weź sobie tą dużą. No dobra. Jeszcze została nam tylko Ewa.
Teraz sobie wezmę scope'a. No dobra, to już będzie kolejna misja, więc trzymajcie się, dzięki za uwagę i przepraszam was, że nie zobaczyliście tamtego odcinka, no ale niestety, niestety złośliwość rzeczy martwych. I tak wykorzystałem możliwość tego, że mogłem się cofnąć o te 4 czy 5 rund, nawet nie wiem ile. To był sam początek misji, bo zabiłem tylko jednego Alice Newtona, ale nie widzieliście planowania. Jeszcze raz was przepraszam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!